Witam, tutaj Drops. W kolejnym odcinku zagrajmy w Painkiller Overdose. Jesteśmy na poziomie mokradła? Jakie mogą być mokradła, jak nie mokre? Chyba że ja coś źle powiedziałem. No dobra. No, standardowo zaczniemy może od tego. O. No to tych znajomych już znamy. Ups, coś jest za mną? Za mną jest coś za mną? Wiedziałem, że jest.
That's the problem with full demons. No staying power.
Ups. Ta strzałka jest po prostu cudowna. Ciekawe, czy na tym najtrudniejszym poziomie trudności ona funkcjonuje. Przecież ona tak ułatwia rozgrywkę. Ups.
Bye-bye.
I właśnie na nim nie popatrzyłem i co się stało? Zaszedł mnie od tyłu, a tak to strzałka mnie o tym informuje. No, jakiś mieczyk. No właśnie, mamy nasz mieczyk? Jest. Ale ciągle uszkodzony, dobra. O co my tu mamy? Dziwne. Dobra, może tym się zajmę później. Zobaczymy. O. Kurde.
Yeah. Bye-bye.
Nie, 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 tym nie walczymy. Ups, jakieś tu zatrute mutanty. Ups, co to jest?
Tastes like chicken.
Aha. Zdychaj. Aha, to są takie jakby granaty trujące, ale trochę się tym nie umiem posługiwać, więc na razie nie będę tego używał. O, chyba właśnie one, te potwory tym nawet rzucają. Ups, co to robi? Zdychaj. Okej, tu mamy jeszcze to do rzucania, to się przyda. To się przyda. I idziemy. O, zbroja. O, więcej granatów.
Bye-bye.
A kurde. A te stwory też czymś rzucają chyba.
That's the problem with full demons.
A, plują tym.
No staying power.
Dobra. Tu jeszcze coś nie zostało? A, jest tutaj coś jest. To już nic. Okej, tu mamy jeszcze trochę. To możemy iść dalej. O. Mhm. Dobra. To idziemy. Zamknie się. Co to jest? No jakieś takie pnącza, aha. To muszę na takie coś uważać.
Done, done, done. Another one bites the dust.
Aha, to nie jest do zebrania. To są jakieś inne tam trujące grzyby. Kurde.
Unrest forever.
To nie było zbyt miłe. Aj. Kurde, gdzie to tak wyrasta? Ale mnie cisną po prostu, no. No to jest dramat po prostu to, jak to chodzi. Znaczy, jak mnie robią.
Unrest forever.
Gdzie on tak urósł? To może jak oni sobie tak biorą tą moc ziemi, to oni wtedy rosną. Dobra, może tym się pobawię. Dobra, chodźmy. A, martwe mokradła chyba. Ta. No i... Dobra, chodźmy dalej. A, bo zapomniałem, że ja mogę tym tak jakby kierować tym nożykiem. Ups. Dobra. A te grzyby mi zablokowały. Okej, zbliżamy się już chyba do jakiegoś takiego większego przejścia. I co?
Bye-bye.
Dobra.
O, okej. I co teraz? Oj. Czasem mnie coś tak jakby atakuje, a nie wiem. A to tych wieśniaków też poznaję, oni byli tam w jakimś tam takim średniowiecznym poziomie.
Kiss my half-angel
Rzucali takim mięskiem. No właśnie. O kurde, nie mogę rzucać.
I'm a regular Johnny Appleseed.
Nawet nie takie złe te granaty. Trochę nie mogę ich wyczuć, ale tak to nie są złe. No, trochę za daleko.
Kaboom!
Nawet niezłe. Trochę przydałby się jakiś taki odgłos eksplozji.
I'm a regular Johnny Appleseed.
Tak to jest trochę za cicho. Ale poza tym nie jest źle. Ups, trochę za daleko. Dobra. Szkoda, że to samo nie wybucha. No ale...
Omelet, anyone?
Dobra. Wezmę sobie to z tej strony. Fajnie się do trumienki przykleiło. Tylko tam jest jeszcze w środku taki dinozaurek albo coś. Dobra. No, może strzelba. Nie ma tu nic więcej takiego. No, a tu jeszcze mamy to. Trochę tego. A, to tutaj nożykiem się pobawimy. Bo tu pewnie będą znowu te takie pnącza.
Dobrze. Kurde, już mi się kończy ta energia tego. Dobra, wbijamy. Tu muszę uważać, bo jest trochę małe pole. Kurde, niedobrze.
Another one bites the dust.
Kurde. Ostra jazda. Dobra, może te granaty coś... Aha, bo wtedy mogę kilka naraz, no proszę.
Kiss my shiny half-demon butt.
Takie, tak, aha, bo wtedy... A, taki bajer. Już rozkminiam. I wtedy mogę jeszcze jedną parę dorzucić. I potem wszystko naraz. Dobra, idziemy.
Taboo!
No, za wcześnie. <laughs> Ja to mam to wyczuć. Co jest? Kurde. To nie mogą wyjść z tych dołów? A kurde. Strzelba. Nie no, po raz pierwszy mam taki problem, że oni mnie tak cisną. Może dlatego, że są to w ogóle nieznane mi potwory i po prostu nie wiem, czym ich atakować.
Yeah, that's the problem with full demons. No staying power.
No nie jest dobrze, bo trochę mnie cisną. Tak szczerze powiedziawszy. Aha, to jeszcze z tych wylatuje takie badziewie, jakich nie ten. To lepiej ich właśnie tak przypalać trochę. I możemy iść dalej. Dobra, idziemy. Trochę jak ruiny starego klasztoru.
That's the problem with full demons. No staying power.
A granaty. Aha, tutaj jeszcze, dobra. O, wbijaj.
Kaboom!
A i troszkę siebie też zraniłem, no ale to nic. No tu jest za dużo przestrzeni, więc nie mogę sobie pozwolić na granaty. A dobra, dwoma strzałami ich cisnę.
Kiss my half-angel ass.
Coś jeszcze szło za mną właśnie. Kurde, ci są trochę źli, bo oni takim slalomem biegną.
Unrest forever.
Dobrze. A no tak, wiedziałem, że tu będzie jakaś zbroja, ale i takiej nie mogę zebrać. Dobra, jeszcze zbierzemy sobie to. A tu nie mogę. Coś mi się tam sypało na głowę, ale... Może to. Kurde. Nie, no ten laserek jest za słaby na to. Muszę mieć coś mocniejszego. Niech już będzie to.
Omelet, anyone? Yeah.
Dobra, chodźmy.
Tastes like chicken.
Moment, jak rzucę tak? Aha, dobrze. Kurde, wychodzimy taki kawał drogi. Ups, ten mi się tu za bardzo wysunął naprzód.
Kaboom!
Dobra, zmiana. No i co?
Kiss my shiny half-demon butt.
Kurde, ile tego jest. Latające badziewie.
A, te czachy są trochę takie głupie. Drzewka nawet są, no proszę. Dobra, pokombinujemy może tym. Może szczelba? Ale nie. Zobaczymy, jak się sprawdzi nożyk. Jakieś azteckie. Kurde.
Bye-bye.
Wow. Tych też skądś kojarzę. Dawaj to. Najgorsze są te pnącza w sumie. Dobra.
Next!
Jednego tu trafiłem. Dobra, ich tu będę przysmażał tak jakby. Okej. Aj.
Kiss my half-angel hands.
No. Jakoś to przeżyłem. Ja no w sumie po raz pierwszy, od pierwszego i w tym Painkillerze czuję taki jakby problem. No jakoś nigdy tak mnie nie uszkadzali. Bardzo. A tu się to zmieniło.
Yeah.
Kurde.
Unrest forever.
Ups. A mnie zaskoczyło to trochę. Aj. Co jest? Jaki przypał. A to zadziała na nich?
Next!
Dobra, działa na nich, ale mimo wszystko i tak to jest beznadziejne. Jeszcze tu gdzieś jest to pnącze. Jest. Nie ma takiego. Szczelba. Na te muchy to tylko szczelba.
Unrest forever.
No. Dobra, idziemy dalej. Tam pewnie jest już jakieś takie przejście. Może jakiś mini boss, o. Aha, oni takimi jakby beczkami rzucają. Kurde.
Yeah.
Dobra, idziemy. Bo tu widziałem jakąś amunicję.
That's the problem with full demons. No staying power.
Dobra, teraz muszę uważać. Dobra. I wbijamy. No to jest trochę słabe, no ale... Bo nie mam wyboru, tu muszę uważać. Suwać się. No z takimi to ja mogę walczyć.
Kiss my half angel ass.
Bo ci już są trochę mocniejsi. Dobra, suwać się. Wow, tu jest taka dość mocna arenka. Więc tu może być trochę kiepsko. Co to jest? Już ja znam sposób na takich jak ty.
Done, done, done. Another one bites the dust.
Spodziewałem się czegoś lepszego.
Death.
Kurde, co oni tacy mocni? No mój superowy krzyk.
On top of the world, ma!
Zdychajcie. Wziąłbym tu granata, to byście mieli. Ale jestem taki miły i nie używam tutaj granatów.
On top of the world, ma!
I tak coś nie umiem tego dalej używać. Dobrze. Bo nie miałem... Aha. Bramy do pierwszego bossa. Bijamy. Hop. O, gdzieś mi trzech umknęło. Nie fajnie. <laughs> Jakoś właśnie używając tylko sześcianu. W sumie mogłem się tak pobawić, ale jakbym wiedział. No i tak nie mam kart tarota, no to trudno. Czarna wieża i tam coś będzie. Już się nie mogę doczekać. Tak więc do zobaczenia w tym szóstym odcinku. Kurczę, a może jednak sobie zrobię ten szósty poziom, co? On raczej nie będzie długi, bo walki z bossami nie są długie, ale takie wiecie. Dobra, zaczynamy. Czarna wieża. Black Tower.
O, proszę, jakąś mamy tu mini animację, ale takiego kolesia, z takim już walczyliśmy, tylko ten jest taki trochę przerośnięty. Dobra. Aha, już sobie przypominam, my musimy celować w te części ciała, ups, które są, zmieniają kolor. Które nie są czerwone, tylko żółte. No, teraz mamy ręce na przykład. Jeszcze musimy uważać tutaj na niego. Co jakiś czas się pojawiają nam takie rzeczy. Amunicja, zbroja, życie. Czyli ogólnie wszystko, co może nam się przydać. No, teraz mamy na przykład zbroję. To za każdym razem, jak on nas atakuje, nie? Bo tak on ma tu jeszcze momenty takie przejścia. A może by się tak tym pobawić? Co to chyba będzie lepsze? No pewnie, cisnę go tym także. Tu mam jeszcze idealnie taką broń na tych. O, to jeszcze golden ammo się przyda, super. No, ale celnąć w głowę, no to... Niby ma dużą, ale... Spadaj. No. Super. Dobra, teraz ręce.
Losing steam there, Rolly.
Jeszcze trochę.
Juicy.
No, szybko, no chodź. Kurde, znowu ręce. Pięknie. Tylko nie wiem, czemu życie mu zostało, ale już zniknął. <laughs> No dobra. No to idziemy. 2 minuty i 6 sekund, tak jest. Zabij strażnika przed upływem 3 minut. Udało się. I nic z tego. Dobra, kontynuujemy.
So the way is open. There's nothing sweeter than the taste of freedom.
Mogli zamontować windę.
O, proszę bardzo, jak na życzenie, no. Nie jakaś ekskluzywna, no ale zawsze jest.
I can hardly believe I am about to say this, but it's good to be here. You may be ravaged, chaotic, and desolate, but you hold something I want. So where was I? Oh yes, time to play fetch. Here, doggy, doggy, doggy.
Aha. Czyli, że dopiero w drugim rozdziale, czyli w tym, pobawimy się z Cerberem. Myślę, że będzie to już w pierwszym. No ale cóż. Jednak jest w drugim. No tu mamy niestety tylko 5 poziomów, no ale szybciej zabijemy Cerbera. Ha. No dobra. No więc teraz już narka na pewno. Tak więc cześć.